No siemano, bo ja robię odcinek, się przygotowałam to, ale mi się telefon rozładował i mi się nagranie skasowało. Ogólnie z mobizena mi się skasowało nagranie i musiałabym cały odcinek od nowa nagrywać, ale mi się nie chce, więc dlatego przychodzę do was tutaj z odcinkiem, bo jak wiecie, to my chcemy, żeby gwiazda zaszła w ciążę i ona właśnie w nią zaszła. I dzisiaj jest jej dzień porodu. I tutaj babcia jego ojca trzyma, to znaczy ojca szczeniaków. Po prostu w domu gosposi oni to robią. Nie wiem czemu. Ale po prostu w domu gosposi. I ogólnie u mnie jest za 10, 23. Sorry za kichnięcie, ale ja po prostu jestem chora. Nie chcę wam mówić na co. Ja po prostu jestem chora. Ja po prostu mam jakiś taki kaszel, wiecie. No. To czas zaczynać odcinek. No to co, gosposie, mamy już wszystko gotowe, co nie? No, mamy już wszystko gotowe. A będziecie to chciała nagrywać na YouTube'a, czy tam TikToka, czy co wy tam macie. I zdjęcia na Instagrama, czy tam Twittera. To jest, że tak. Dobra, więc weźcie te telefony i możecie to nagrywać. Tylko musicie się zachowywać cicho i spokojnie, co nie? Słuchajcie, tutaj możesz usiąść Jagoda, a my zrobimy cięcie. Zaczyna się szybko ważej TikToka siostra, no.
Parę go nim. Ale on słodki. No serio, czegoś takiego się nie spodziewałam. Zobaczcie, widzowie. To znaczy followersi na TikToku. Patrzcie, jaki on słodki. Patrzcie, subskrybenci, jaki on słodki. I znów mam tego samego bagaża, jak było przez jedzenie się to boję w domu. Dobra, wszystko już wysłane. A teraz trzeba zobaczyć, zostawić matkę i ojca samych z dzieckiem, co nie? Niech ojciec pozna swoje dziecko, co nie? Babciu, babciu. No, to niech oni stąd. Czemu ja musiałam <laughs> jej dać steka? Potem było słychać, że ona ma tam Jakiś żal najwidoczniej do niego. Ja mogę podejrzewać, że to jest to, że nie było w czasie porodu przy niej. Tak mówiąc w skrócie, no to jest po prostu urocze, jak ten świat się rozwija. Wiele nowych rzeczy powstaje na świecie. No po prostu. Aż mi się teraz zrobiło cieplutko na sercu. I tutaj na zegarze się pokazuje godzina w realu. I jest prawie 23. Siostra, co? Czy powinnam go nakarmić? No, spróbuję. O, no widać, że ma już instynkt macierzyński. No, bo ona po pierwsze broni swojego małego, co nie? Parę miesięcy później. On teraz nie jest już taką małą kulką jak kiedyś. Teraz on jest czymś takim. XD. Ja nie wiem, kogo bardziej przypominam, matkę czy ojca. No, zupełnie nikogo nie przypomina. Aż prędzej wygląda na to, co się wydostaje przez... Dobra, nie, nieważne. Udajmy, że nie, tego nie było. Że nie było tego, co powiedziałam przed chwilą. Dobra, weterynarz tam... No po prostu wtedy, co ja nagrywałam ten filmik, a mi się telefon wyłączył, to znaczy on mi się rozładował, to wtedy weterynarz mówił, że te tabletki też można podawać po porodzie, na przykład jak suczka robi to znaczy, że ją tam coś boli ją właśnie w...
No i to właśnie ma oznaczać, że coś tam ją boli. I wtedy musimy jej dać tą różową tabletkę, którą mamy tylko jedną. Ale już czas tutaj wszystko ogarnąć. Dobra, meta może zostać. Ale po prostu tą metę przesuniemy sobie do... Nie no dobra, niech ona tu zostanie, co nie? Ale po prostu to łóżko przesuniemy sobie. O tutaj. Niech rodzice... Znowu to samo, ale dobrze, że tam żadnego psiaka nie było, bo wtedy to była tak strata dla mnie. Dobra. Kolejne parę miesięcy. Ej, wiesz co mi teraz zaczyna przypominać ten szczelik? No. Bo on ma już roczek, co nie? Czy tam ona... Muszę to zobaczyć. Z tego co widzę, to jest dziewczynka. I ona jest tak trochę podobna do taty, bo podobno małe pieski już w pierwszym miesiącu, to znaczy w pierwszym roku życia już są gotowe, żeby założyć swoją rodzinę. Więc można by było powiedzieć, że ona jest już gotowa na założenie swojej własnej rodziny. I ona jest taka trochę podobna do ojca. Tylko że jej ojciec nie ma ogona w ogóle. A ogon to ona ma w taką stronę jak jej matka. Co nie? I ona w ogóle bardziej jest podobna do ojca. Ja nie wiem, czy on wystawia język, czy to jest po prostu jego twarz. I on jest taki mały po mamie. I on ma fryzurkę po tacie. On w ogóle nie ma brwi, on ma wąsiki. Tutaj obajka rodziców mają coś takiego. To, co ona ma tutaj takie kremowe. Mi chodzi, że oni oboje to mają. I dziecko w ogóle też. Więc on jest, no, raczej podobny do ojca niż do matki.
Dobra, ale przejdźmy już do historyjki. I co? Dobra. Trzeba iść wyprowadzić psy na spacer, to chodźmy z nimi. No. Już wybraliśmy, to znaczy może nie wybraliśmy, ale coś myślimy nad imiem, żeby nazwać naszą tutaj to znaczy już nowonarodzoną psinkę, ale po prostu żeby ją nazwać no, Daisy. Ale na razie niech zostanie tak. Wy tam napiszcie w komentarzach, jak ją nazwać. A możliwe, że w kolejnym odcinku wybierzemy dla niej imię z komentarzy. I niedługo powróci Wildcraft, czy to Wildcraft? Chyba Wildcraft. I powróci także My Dog, czyli ta gra o pieskach. I pojawi się też parę nowych innych gier. Między innymi Minecraft. To znaczy może nie Minecraft, ale po prostu jakieś tam inne gry, zaraz zobacz. No na przykład Among Us, Bash the Teacher i Fishing Food. Każdy chyba wie, co to jest Among Us. Bash the Teacher to jest taka gra, gdzie musimy nauczyciela, tam, jakby to powiedzieć, wkurzać. A w Fishing Food to ja nie wiem, czy któryś z moich widzów Daganali, ona to nagrywała. I to jest taka gra, w której po prostu łowi się jedzenie. A więc powrócą te gry, co nagrywałam Wildcrafta to chyba 2 miesiące temu lub miesiąc temu. My Dog był 2 tygodnie temu, a dzisiaj pojawiły się odcinki z Toca Boca, więc no. I proszę mnie nie hejtować.
Bo po prostu jak to się nazywa ta osoba, którą się najbardziej lubi na świecie, mi chodzi o taką gwiazdę i to chyba idol? Nie wiem. No, ale po prostu moją idolką jest Aina i po prostu ona 7 czy tam 8 miesięcy temu, czy tam 6, to ona właśnie porzuciła swój kanał, dlatego że ją hejtowali i tak dalej. I ona tam mówiła, że to tam przez miniaturkę, że tam niby jak ona dostała jedynkę. I po prostu stąd się wzięło jej imię. Więc no ja czerpię inspirację z Ainy. Tylko że ona chyba nie miała takiego odcinka na farmie, co tam było rozmnażanie psów. No, tam nie było takiego odcinka. Ale niedługo w Toca Boca może nagram taki odcinek, co pójdziemy do parku rozrywki. Ale kto z was oglądał Ainę, niech da łapkę w górę. I proszę też was o subskrypcję z dzwoneczkiem, po więcej takich odcinków, bo może być całkiem ciekawie. Więc ja teraz skończę ten odcinek i pa.